Czy bycie fit to trend, czy to już potrzeba? Dzisiaj będziemy rozmawiały z właścicielką Fit Care Kraków Nowa Huta o tym, jak ważne jest dbanie o naszą dietę, o słodkości w naszej diecie, ale zważając na choroby, które dzisiaj doświadcza nasze społeczeństwo. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia. Cieszę się, że jesteś z nami. Karolina, rozmawiałyśmy przed wejściem na antenę i mówiłaś, że jesteś kobietą wielu zawodów, kobietą z pasją, instruktorką nurkowania, instruktorką narciarstwa, ale też kosmetologiem. Przede wszystkim jesteś mamą, żoną i właścicielką cudownego trzynastoletniego kota. Cieszę się, że jesteś i że poopowiadasz i odpowiesz też na nasze pytania dotyczące tego, jak być fit i te piękne słodkości, które dzisiaj przyniosłaś do nas do studia i nas rozkoszują swoim zapachem, jeść w zgodzie z też takim naszym biorytmem i zdrowiem. Dziękuję za zaproszenie, że przyjęłaś to zaproszenie.
No również bardzo dziękuję, witam wszystkich. Bardzo mi jest miło, że mogę tutaj dzisiaj być. No i troszkę przybliżyć ten właśnie mój temat, dzisiaj akurat FitCake'a, FitCake Kraków Nowa Huta.
E, powiedz mi proszę, czy bycie fit to jest trend, czy to już jest potrzeba rynku?
Na początku, dwa lata temu, gdy zetknęłam się z FitCake'iem, to wydawało mi się, że bardziej to jest właśnie trend, że to jest po prostu modne, że fajnie wrzucić ciastko bez cukru w social media. Natomiast powiem Wam szczerze, że dzisiaj wiem i jestem naprawdę stuprocentowo przekonana o tym, jako przedsiębiorca i jako mama, że jest to ogromna po prostu potrzeba dzisiejszych czasów. Bardzo często do nas do lokalu przychodzą młode osoby, w szczególności kobiety, mamy, czy to kobiety w ciąży, czy właśnie z małymi dzieciakami, ale tak samo osoby dużo starsze, z poszukiwaniem, potrzebą po prostu tylko i wyłącznie słodkości, które nie posiadają glutenu, nie posiadają cukru, nie mają orzechów, keto czy wegańskie. Nie dlatego, że sobie wymyśliły taki rodzaj diety, tylko dlatego, że to jest tylko to, co one mogą zjeść.
Mhm. Coraz więcej też dzieci choruje i jak rozmawiałyśmy, to mówiłaś, że bardzo często mamy ubolewają nad tym, że dzieci nie mogą brać udziału w różnego rodzaju wydarzeniach, że jest bardzo duża trudność, żeby dzieci właśnie z cukrzycą czy z celiakią mogły spokojnie, z przyjemnością i z apetytem jeść rzeczy, które wyglądają, słodkości, które wyglądają tak jak na przyjęciach urodzinowych, czy na jakichś imprezach, eventach rodzinnych, no, u innych dzieci.
Tak, to jest taki temat, który jest szczególnie trudny tak naprawdę i bardzo mnie osobiście też dotyka, bo tutaj w FitCake'u to już nie jest kwestia, że o, mój tort czy będzie czerwony, czy zielony, czy będzie miał jedno piętro, czy dwa, takie wiecie, już wymyślanie, co by tutaj u, jakoś zrobić to fajniej, tylko czy w ogóle ten tort na stole się pojawi u nas. Szczególnie przy dzieciakach to jest taki temat bardzo, bardzo trudny, bo jak wytłumaczyć dziecku w wieku czterech, pięciu, sześciu lat, że ono tego tortu na stole w urodziny, w komunię po prostu mieć nie może. A z nami, z FitCake Kraków Nowa Huta, właśnie to jest możliwe. I to będzie w pełni bezpieczny tort, bezpieczna słodkość, nawet słodkie stoły, bo słuchajcie, nie tylko torty, ale też słodkie stoły, lody, galaretki, także po prostu ogromna oferta słodkości, które będą po prostu bezpieczne dla tego dziecka, dla całej waszej rodziny i może ono być dostosowane w stu procentach pod was. Także tak naprawdę nie tylko bez cukru, bez glutenu, ale mamy też wiele, wiele możliwości, aby dostosować się pod konkretną daną osobę i dolegliwości, z jakimi na co dzień się mierzy.
Mhm. E, przyniosłaś dzisiaj do studia e, swoje wypieki i e, popatrzyłyśmy tak z koleżankami z redakcji i mówimy, jejku, ale one bardzo apetycznie wyglądają.
Tak.
Większość osób uważa, że jednak jeśli coś jest dla, z dietą związane, z takim zdrowe, no to to, to musi wyglądać mdło, no, no masa, czy tam jakieś właśnie ozdoby, dekoracje, no to kojarzy nam się jednak to z czymś takim bardzo kalorycznym, bardzo...
Zdrowe. Tak.
E,
Zatykającym takim, niepozytywnie, że tak powiem.
Tak, a u Ciebie ma to taki smak, ma to wyczucie, ma, ma to też taką miłą yy, dla oka oprawę.
Tak, w dużej mierze jest to dzięki temu, że fitcake'owe przepisy wszystkie są bardzo dokładnie przetestowane i dopracowane. Drugą kwestią jest aspekt bardzo ludzki. Słuchajcie, my tworzymy rewelacyjny zespół u mnie w FitCake'u. To są wszystko osoby, które robią to na co dzień po prostu z serduchem, które wiedzą, dlaczego to robią, wiedzą, dla kogo to robią i doskonale znają się na swoim fachu. Ja od wielu lat jestem już przedsiębiorcą, także wiem, jak to spiąć w całość. Na kuchni mam rewelacyjne dziewczyny, które serdecznie pozdrawiam, które po prostu wiedzą, co robią, wiedzą, jak to spiąć, żeby to było nie tylko bezpieczne, ale też pyszne i świetnie wyglądało, bo jemy tak naprawdę oczami głównie.
Tak, i to jest, to jest bardzo ważne. A powiedz proszę, dlaczego zdecydowałaś się właśnie przy tak wielu możliwościach, które masz, jak, mając takie doświadczenie bogate i e, takie portfolio, dlaczego zdecydowałaś, że będziesz w tym kierunku rozwijała swoją firmę?
Lekko ponad dwa lata temu szukałam czegoś, czegoś interesującego, czegoś, co będzie miało misję, wizję Coś, co będzie się wybijało na dzisiejszym rynku i zaspokajało niszę, która jest coraz, coraz większa i jest tam coraz więcej ludzi, którzy potrzebują takich produktów. I znalazłam przez zupełny przypadek FitCake'a. Osobiście, prywatnie uważam, że nie ma czegoś takiego jak przypadki. Także po prostu to było mi pisane. FitCake ma bardzo duże wsparcie dla franczyzobiorców, także jesteśmy prowadzeni za rączkę na początku, ale też zostawia bardzo dużą dowolność na kreatywność, na posiadanie swojego ja w swoim FitCake'u i stąd właśnie te ciasta wyglądają tak pięknie i tak, a nie inaczej. Także wydaje mi się, że po prostu tak miało być i razem z FitCake Kraków akurat Nowa Huta i dokładnie tym miejscem po prostu znaleźliśmy się nawzajem.
Cudownie. A powiedz mi, czy Wasze produkty fit, one są dla wszystkich?
Tak, właśnie to jest y, taka nowinka, że tak powiem, może zdziwienie dla niektórych, że fit nie jest tylko dla wybranych, że o, tylko osób, które mają celiakię albo tylko cukrzycę, no bo to tylko dla nich. Zupełnie nie. Jest to też dla osób, które po prostu lubią skosztować coś nowego, lubią wiedzieć, co jedzą. Dla mnie zupełną nowością w ostatnim czasie było to, że nie wiem, czy wyobrażacie sobie, ale dużo ciast na dzisiejszym rynku jest robione z gotowych mieszanek. My robimy to na normalnych jajkach, na normalnych twarogach, mlekach. Oczywiście ciasta, które nie posiadają mleka czy jajek, mają inne produkty, które je zastępują, ale to są ciasta dla wszystkich, dla młodszych, dla starszych, dla tych, którzy muszą na pewne aspekty uważać i ich unikać, ale też dla osób, które w pełni mogą wybierać z całego menu.
Mhm. To ja już na koniec, ponieważ mamy taki gorący sezon komunijny, chciałam Cię zapytać, jak zorganizować właśnie komunię, czy jakieś wydarzenie rodzinne dla, dla takich dzieciaczków, które mają specjalne potrzeby żywieniowe.
Myślę, że zorganizowanie komunii czy innej dużej e, takiej uroczystości rodzinnej to jest zawsze wyzwanie, e, a w momencie, w którym mierzymy się też z celiakią, cukrzycą czy innymi e, dolegliwościami, jest to jeszcze wyższy level trudności. Także, że tak powiem, tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Dzwonicie do FitCake Kraków Nowa Huta i my Wam zdejmujemy po prostu z głowy bardzo dużą część kłopotów i problemów, bo wykonujemy dla Was w pełni, w stu procentach pyszny i bezpieczny tort, słodki stół czy inne ciasto wedle Waszych upodobań.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za tą rozmowę i nie mogę się już doczekać, kiedy spróbujemy <laughs> Waszych słodkości, bo naprawdę wyglądają bardzo apetycznie. Dziękuję Ci za spotkanie.
Dziękuję bardzo.